Prace na terenie drugiej linii metra mimo pandemii postępują bez większych opóźnień. W minionym tygodniu zakończono między innymi drążenie tuneli podziemnej kolejki. Podczas spotkania z dziennikarzami oraz władzami miasta i dzielnicy Targówek budowniczowie metra po raz pierwszy pokazali stację przy ulicy Kondratowicza.
Jesteśmy na stacji metra. Mimo pandemii prace są bardzo zaawansowane. W ciągu dwóch lat udało się zrobić postęp, o jakim nie marzyliśmy przy pierwszym odcinku stacji metra. Bardzo się cieszymy, że niedługo mieszkańcy Bródna i Zacisza będą mogli korzystać z infrastruktury.
To niesamowite wrażenie uczestniczyć właściwie tak naprawdę w, w tych pracach związanych z budową metra. To, że mogę na co dzień tak naprawdę obserwować postęp prac. Proszę Państwa, doskonale wyobrażam sobie sytuację za rok, kiedy w tym miejscu powstanie już właściwa stacja, docelowa stacja, z której będziemy mogli jako mieszkańcy korzystać.
Jesteśmy w dwóch trzecich prac, jeśli chodzi o budowę metra na, na Targówku. Tak naprawdę to są, można powiedzieć, najbardziej spektakularne prace. Teraz zaczęły, zostały prace wykończeniowe, na które wykonawca ma nieco ponad rok, że metro nam jako miastu daje możliwość przemiany tego, co jest na powierzchni samego, samego tunelu. I taką też, taką rolę też spełni przebudowa ulicy Kondratowicza. Ona zmieni się w, z tej szerokiej bardzo alei, która, którą, którą mieliśmy dotychczas, która był, służyła głównie dla ruchu samochodowego, do przestrzeni, która będzie bardziej przyjazna dla mieszkańców dzielnicy Targówek. Korzyścią przede wszystkim dla mieszkańców Targówka jest to, że metro w przypadku każdej dzielnicy to jest rewolucja. To jest rewolucja nie tylko w przemieszczaniu, ale to jest rewolucja de facto w odczuwaniu całej przestrzeni.